Chciałbym Was prosić, abyście przysyłali to spontanicznie swoje C V do mnie. To znaczy do firmy Zero na PFRON Marcin Piechota. Możecie wrzucić do Google'a. Jest taka firma, jest N I P, Regon. Działam od października. Ja już rekrutuję osoby niepełnosprawne od wielu lat, ale musiałem zalegalizować, że tak powiem, związek. Nie robię już tego w konkubinacie, jest już małżeństwo, jest firma. Dlaczego ją założyłem? Jest, słuchajcie, jestem aktywny na LinkedIn. Coraz bardziej poważne firmy się do mnie zgłaszają, też i korporacje, i one nie chcą rozmawiać z, z osobami, które nie mają firmy, bo ja, ponieważ one chcą wystawić rachunek V A T i mieć z głowy, chcą upraszczać procedury, nie chcą kombinowania i wcale się nie dziwię. Słuchajcie, dlaczego proszę Was o spontaniczne przesyłanie swoich C V? Oczywiście mam, słuchajcie, zgłasza się do mnie klient, żeby zrekrutować na stanowisko X. Czy jest jedna droga, że robię ogłoszenie i puszczam je w eter, czy na grupach facebookowych, czy na portalach innych. No i szukam i kandydaci i kandydatki przesyłają mi swoje C V. Jest to dużo czasu zajmuje, et cetera. Ale o wiele prościej jest, kiedy korzystam z bazy danych, które już mam C V. Jest o wiele szybciej, a wielokrotnie bywa tak, że swoim klientom podsuwam ciekawe C V. Nie mieli zapotrzebowania na niepełnosprawnego na dane stanowisko, a ja im podsuwam i macie pracę. Już było e, kilka e, takich e, przypadków. E, Ok, co się będzie działo z wami, z waszymi C V? Obiecuję pełną dyskrecję, przysyłacie je do mnie. E-mail powinien być zaadresowany e, na przykład C V do bazy danych, dolna kreseczka, e, na przykład Bernard Paździoch, nie? E, Przesyłacie tylko e, swoje C V. E, Nie chcę orzeczeń. Nie chcę orzeczeń, to są, tam są dane wrażliwe. Jeżeli macie zaświadczenie o schorzeniu szczególnym, napiszcie, że je macie i wtedy jeszcze podajcie mi stopień swój niepełnosprawności. Golutkie C V. Bo wtedy jakby, jak zainteresuje mnie wasze C V, ja po prostu do was zadzwonię i ustalimy szczegóły, o pewne sprawy dopytam. Ja rekrutuję na stanowiska biurowe. Słuchajcie, do żadnych prac fizycznych i moi klienci patrzą na wasze kompetencje. C V jest bardzo ważne. Oczywiście ulgi i czy macie schorzenie specjalne, czy szczególne też jest dla nich ważne, ale oni patrzą na wasze kompetencje. To jest priorytet. Przesyłajcie mi do mnie swoje C V, ja je od razu sobie Wezmę do odpowiedniego foldera. A, przesyłaliście, przesyłaliście mi je może rok i dwa lata temu, one już, no nie dokopię się do nich. Ja będę budował na nową bazę danych i nie bądźcie zbytnio samokrytyczni wobec siebie. A moje C V jest niedobre, nieeleganckie, mam za mało doświadczenia. Przyślijcie, ja zerknę, może coś wyłapię. Odcinek jak przygotować C V jest w przygotowaniu, że tak powiem. Miałem nim się zająć, co mnie denerwuje, gdy przysyłacie swoje C V. Ale na razie przesyłajcie, jakie one są. Nie bądźcie samokrytyczni. Nie tylko biorą moi pracodawcy ludzi z doświadczeniem. Ostatnio miałem do działu H R, gdzie praktycznie brali świeżaków, zero doświadczenia, nawet Excela nie musieli wiedzieć. Jakieś podstawowe, jakiś podstawowy Excel, gdzie dyrektorka działu H R powiedziała, że tych rzeczy nauczą się z poradnika z YouTube. Całkowicie świeżacy. Jeżeli macie też różne doświadczenia, macie, ym, macie dobre papiery, znacie języki, Excel, et cetera, po psychologii, yy, przesyłajcie. Nawet jeżeli już gdzieś pracujecie, przyślijcie mi swoje C V. Nawet jak jesteście zadowoleni w pracy, z obecnej pracy, przyślijcie. Bo może was pracodawca zatrudnić na drugi etat albo w nienormowany czas pracy. Jest taka możliwość, żebyście pracowali na dwóch etatach. Niektórzy pracodawcy chcą zatrudniać osoby niepełnosprawne w zadaniowym systemie pracy. Słuchajcie, ja jestem takim łącznikiem, że wynegocjuję optymalne warunki pracy dla was. Po prostu ja zrobię tak, żeby muzyka pięknie zagrała. Ja też dbam o wasz komfort psychiczny i żebyście się czuli u pracodawcy dobrze, bo ja nie tylko nie, nie patrzę przez was pryzmat kasy, którą dostanę za rekrutację. Nie, ja tak nie chcę. Ja chcę spać spokojnie, mam swoje zasady. Dobra, czyli tak, przysyłacie swoje C V, odpowiednio napisany tytuł e-maila. Możecie też napisać w treści e-maila, że jakie macie stopień niepełnosprawności, że macie schorzenie szczególne, co wam serce dyktuje. Tak jak mówiłem, jak C V wasze zrobi na mnie wrażenie, ja się z wami skontaktuję i dogadamy pewne jeszcze szczegóły.
Już mówiłem, że dyskrecja w stu procentach zagwarantowana. Nigdzie nie puszczę waszego C V bez waszej zgody. Jeżeli ktoś się zgłosi, firma X, to najpierw do was dzwonię, opowiem wam o tej firmie. E, nawet prześlę e, stronę internetową, żebyście się zapoznali z tą firmę i wtedy, jeżeli dacie mi wtedy błogosławieństwo, kontaktuję się, e, kontaktuję się z nimi. E, Przesyłajcie mi też swoje C V. Czasami są osoby niepełnosprawne, które swoje prowadzą firmy i chcieliby sobie jeszcze dorobić nawet za najniższą krajową w jakiejś firmie. I wtedy mówią, no, no chcę pracować trzy godziny dziennie maksymalnie za najniższą krajową i taki układ mi pasuje. Mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty drugi, drugi rok będzie bardziej obfity w rekrutację. Słuchajcie, zapraszajcie mnie na swój profil, zakładajcie profil na LinkedIn. Zrobię oddzielny odcinek, dlaczego warto tam być. Ja tam edukuję niepełn-, i niepełnosprawnych, i pracodawców, zmienia im, im mentalność. Idzie to powolutku, pomalutku, ale powolutku idziemy do przodu. I to wszystko tyle. Jak coś zapomniałem, powiem wam w następnym odcinku. Gdyby coś, dzwońcie do mnie. Wejdźcie na stronę internetową zero na p fron kropka p l, tam macie e-maila do mnie. Macie najmniejsze wątpliwości, dzwońcie. Bez zapowiedzi, jestem do waszej e, dyspozycji. Dziękuję za uwagę.